Cześć, siemano widzowie, dzisiaj poradnik jak zrobić malowanie do mm, do E T S A, tak. Potrzebuję poradnik Ovid i template'a i mod studio, to potem pokażę, jak to pobrać. Więc jak zrobić na naczepę. I to jest poradnik jak zrobić na naczepę, a w następnym odcinku będzie jak zrobić na ciężarówkę. Dobra, tu gimpa sobie odpalmy. Opa, to wyłączmy. Tu sobie przeciągmy. Y, tak, tu sobie dajemy białe, jaki tam chcemy. Tu sobie pomalujemy na szybko. Opa, opa, opa. Opa, opa, tu na biało. I tu na przykład na czarno. Tutaj na przykład na niebiesko, znaczy na czerwono. Opa, to takie musi być leciutkie skupione. Ej, tak to by zrobię byle jak teraz. Ale jak będziecie to malować, to zróbcie po prostu tak jak chcecie, no. Opa, to byle jak. Ona. Opa, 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 opa. To jakiś napis na przykład, nie wiem. Tylko przedtem, znaczy no na przykład ty chcesz jakiś napis czy coś. Na przykład czarne. Na przykład no, tylko coś tak właśnie siemano. I to tyle na przykład. Wyeksportuj, download, wyeksportuj, zastąp, wyeksportuj, odrzuć, to wszystko możemy zamknąć. Tutaj, tu, tu, tu. Klikamy sobie tu. I jak jeszcze, jeśli chcemy na firankę, to box trailer, jak coś. Tutaj byle jakieś te numerki, jakiś poradnik, pięćset. Tu ile kosztuje? Tu od jakiego levera? Ikonę nie mam. Tu to właśnie co zrobiliśmy.
To jest to. Tu klikamy, jak chcemy na tą większą, tą dłuższą naczepę. A siedemdziesiąt osiem to jest na tą krótszą. Tu klikamy, tu klikamy, tu, tu, tu. Wszystko. Teraz tu i poradnik, raz, dwa, trzy. Na przykład, no nie wiem. Poradnik tak samo. Tu hopa. Tu, nie, tu na przykład jak chcemy tego mieć, znaczy nie jakby to wytłumaczyć, ja zawsze klikam page up, tutaj nie musimy. Plik, eksport, tu nazwę, poradnik, tak, opa, pobrane, wrzucamy do tego modów, opa, opa, kontynuuj, ok. Poradnik sobie klikamy. Yy, poradnik, te mody, co nie? One muszą być na samej górze, od razu to mówię, bo jak na przykład da, jak damy na przykład, na przykład powiedzmy, że tu gdzieś pod tego, to nie będzie działać, po prostu. Kontynuuj karierę.
生活中有太多的压力，让我们忘记了如何放松。但是只要我们停下脚步，就能感受到这的力量。
Opa, ta, ta, opa, poradnik. No i tak to wygląda. Działa, działa, to co biega. Nie wiem, co biega, działa. Ważne, że działa po prostu, tak? Tu trochę nam, bo to zrobiłem byle jak. Tu na przykład... Ee, tylko muszę znaleźć. Mm, jeszcze miałem swoją, tylko właśnie teraz nie mam. To jeszcze miałem swoją. Tam, tam mam lepsze, bo mam no. No i co? No i działa. Kupujemy, potwierdzamy i mamy. To na tyle dzisiaj widzowie było. Pa, pa.